Siemanko panie i panowie, zobaczcie, co znalazłem. Na początku myślałem, że komuś ze święconki wypadło, ale nie, to jest prawdziwe jajko. Spoglądałem w górę, szukałem jakiegoś gniazda, niestety nie znalazłem, więc to mogło zostać gdzieś, nie wiem, przeniesione albo spadło z daleka od gniazda, że już go nie widziałem, lub gniazdo zostało zaatakowane przez innego ptaka, żeby wyjeść, a to przez przypadek gdzieś skądś tam wypadło. Nie wiem, tak czy inaczej leżało na chodniku, spadło na piaseczek. Jest tutaj wgniecone, ale to nic nie szkodzi. Ja widziałem, jak ktoś eksperymentował, było ogólnie ścięta góra jajka i tak się papuga z tego wykluła, także to nic straconego. Mam odnośnie co do tego jajeczka plany, więc koniecznie zasubskrybuj ten kanał, zobaczymy, co to będzie się działo dalej. Inkubator już zamówiłem, więc no musi troszkę wytrzymać to jajeczko. Mam nadzieję, że to szybko wszystko pójdzie jakoś sprawnie. Na razie będę to trzymał między piórkami i w styropianie. Zrobiłem taki specjalny otwór. Tak by to wyglądało. A wy co byście zrobili z takim jajkiem, gdyby już się wykluło? Tego ptaka byście sobie zostawili w domu, czy wypuścili na dwór? Opcja jest taka, nigdy pewnie taka sytuacja już się nie powtórzy, żeby mieć jajo w ogóle szpaka u siebie w domu, żeby udało się to wykluć. A podobno szpak jest bardzo inteligentny, nie? Ogólnie też szpaki są pod ochroną, ale co z takim, jak się uda go w domu, żeby to się wykluło? Zostawić czy wypuścić? O, to jest pytanie, nie? Człowiek jest taki, że się przyzwyczaja, przywiązuje, ptak by szybko się odnalazł na dworze. Ale co z tego będzie? Zobaczymy. Zobaczycie razem ze mną, jeżeli tylko zasubskrybujecie. Zobaczymy, co z tego będzie się działo. Dobra, taka ciekawostka na dzisiaj. W poniedziałek znalezione w śmingusa dyngusa. <laughs> Dobra, dzięki za uwagę. No i myślę, że do zobaczenia. Na razie, cześć. <clears throat> A ja myślałem, że to komuś ze święconki wypadło jajeczko.